Oj.
Ma pan może pięć groszy?
Słucham.
Ma pan może pięć groszy?
Jakie znowu pięć groszy?
Kto chce może trzy psy? Ten, Maciek, możesz być cicho?
Boję się. A to kto?
Chojrak zgubiony, chcesz go? Mogę ci go sprzedać. Za nic, bo on jest beznadziejny. Chcesz go?
Y, y, a czy to jest jakiś matematyk?
Można tak powiedzieć.
Okej, Chojrak zgubiony do, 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 do.
Niestety nie kapuję ciebie.
Uspokój się. Chojrak do tablicy.
Boję się.
No, niestety Chojrak boi się podejść do tablicy. Trzeba go wziąć za rączkę.
Tego wezmę. Chodź, za rączkę. Boję się. Chodź, chodź. To tylko tablica. Chodź. Boję się.
Mo, mo, możecie się uspokoić?
Chodź do tablicy, do cholery, no. Chodź tu. Boję się. Do tablicy w tej chwili. Boję się. Nie. W tej chwili. Do tablicy. Boję się.
Niestety on się boi do tablicy i, i to czy ty pójdziesz.
Naprawdę, ja nie mam czasu, za dziewiętnaście minut mam autobus, nie dziewiętnasta, nie dobrze już nie chcę. W tej chwili do tablicy, do tablicy. Znowu coś dzieje z moim głosem, ja nie wiem.
A właśnie, bo patrząc na pana, pan jest taki przestarzały.
Proszę tak do mnie nie mówić.
Ile pan ma lat?
Nie twój interes.
Y, y, patrząc na, na, na pana zarost, na, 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 na pana minę i na wszystko, na te y, włosy, y, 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 to y, mi się wydaje, że
Myślę, wydaje tak, że naprawdę, no, ty też nie umiesz mówić po polsku. Myślę, wydaje. To, to po prostu już zgubiłeś te wszystkie te słowa.
y, y, i teraz tak, y, nie kapuję, co się dzieje.
Proszę. No wreszcie.
Nie boję się.
Kurde, to może ty.
Ma pan może pięć groszy?
Pięć groszy?
Ma pan może pięć groszy?
Sprawdzę, poczekaj.
No, proszę.
Dziękuję bardzo. Ma pan może pięć groszy?
No to już ci dałem.
Ma pan może pięć groszy?
Ja nie wiem, naprawdę, to jakaś idiociała klasa.